Nawet bogowie nie wiedzą, co nas czeka w przyszłości.
Nie możesz zaznać spoczynku, podejmujący decyzję.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek.
Odgrywasz kluczową rolę w tej szalonej wojnie.
Beliar wybrał mnie, a ja przejąłem całą jego moc.
W miastach Myrtany rządzą orkowie.
Ale walka przeciw siłom zła jeszcze się nie zakończyła.
Co tu się dzieje?
Mam naprawdę niedobre przeczucia.
Cholera!
Te ziemie będą należeć do orków po wsze czasy. Niedługo ostatnia mora schyli przede mną czoła, a ja, Kan, będę rządzić tymi ziemiami. Mory to słabeusze, to zwykłe robaki, które trzeba zdeptać. Orakszaka! Oni w niczym nie przypominają wojowników Nordmaru, którzy zawsze walczyli z nami honorowo. Nie zasługują na to, by władać tymi ziemiami.
Nic tu nie ma.
Ruszajmy.
Mój królu, nadal nie ma wieści o statku, a orkowie stoją u wewnętrznego kręgu.
Więc nie mamy wyboru.
Niech Innos nas chroni.
Hej.
Muszę się odlać.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Co próbujesz powiedzieć?
Naprawdę myślisz, że...
Wybijmy ich. Ora krzaka!
Co my tu mamy?
Cholera.
Wyglądasz na silną, Mora.
Xardas nakazał, aby wszystkie mory zaprowadzono na wykopaliska. A wy mi wyglądacie na mory.
Dobry ork to martwy ork!
Opór jest bezcelowy.
Zapolujmy na orków.
Do ataku!